Cześć widzowie, to ja Raceg. Dzisiaj jesteśmy znowu z moją siostrą. Przywitaj się.
Dzień dobry.
Ona ma już tak samą zbroję, bo jej zrobiłem. I...
Ja sobie zrobiłam, ty tylko zenchantowałeś.
No dobra, to połowa roboty. Yy... I pokonaliśmy ostatnio smoka i jesteśmy zadowoleni z tego. Mm. Okej, po co ty hodujesz sobie ziemniaki, jak ja mam automatyczną farmę ziemniaków? Bo tam.
Żeby ładnie było.
Wiesz co, ja też moje, moje plony teraz nie, nie, nie niszczyłem ich, żeby było ładnie. A więc, yy, dzisiaj chcieliśmy pójść po elytrę. <laughs> Tak? Dzisiaj chcieliśmy pójść po elytrę. O, ona mi dała tutaj, widzicie, placek dyniowy. Więc ja jeszcze nie naprawiłem. Wiecie co, wiecie co? Ja chyba to zrobię ten dach nie z netherowej cegły, tylko z innego takiego bloku ciekawego, który został dodany w najnowszej wersji. I teraz ja z moją siostrą mamy już diaksowe wszystko, ale zaraz diaksową klatę zamienimy sobie na elitry. Więc teraz musimy pójść do przodu, przed siebie i musimy wziąć, y, musimy sobie zrobić y, y, nie płytki, tylko, nie płotki, tylko, to jak to się nazywa, no. Klapki, no. Po, po, klapki są potrzebne do, do tego, żeby zrobić, yy, gdzie to było, sześć. Klapki, żeby, żeby było bardzo łatwo pójść do netheru, znaczy do, do tego drugiego endu. Nie, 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 nie marnując enderpearl, więc my sobie i tak je weźmiemy. Ich weźmiemy, znaczy się.
Ja wziąłem pół bloki. Znaczy dębowe płyty wziąłem.
O, jeszcze, to, jeszcze chciałem powiedzieć, że mamy tutaj y, jajo smoka na takim piedestale bardzo fajnym. Tutaj mamy jeszcze kury znowu. A tutaj mamy tłok, żeby go zabrać, ale po co, po co? Y, Okej, więc musimy sobie pójść y, tam, tak gdzie zwykle. I co? I możemy iść.
Czemu ja cię muszę zawsze uderzyć? Bo też pada do trójka i mi przypadkowo się...
Okej, okej, okej. Tutaj jest to miejsce.
Bliżej będzie tamtędy.
I dobra, i ja tutaj teraz użyję netherracku, żeby tutaj przyjść, bo netherrack, wiecie, ja używam netherracku tylko z tego, z jednego powodu, tylko dlatego, że jest, że szybko się go rozwala i normalnie to użyłbym chyba endstone'a tego. Anka zrobiła to troszeczkę w takim stylu jakimś takim śmiesznym, a ja to zrobiłem w takim o nieśmiesznym stylu.
Ej, no weź, przesuń się. Bo zaraz spadnę.
Okej. No! Teraz bierzemy sobie brzozową klapkę. Łódkę. Łódkę. Naprawdę łódkę.
<laughs>
Łódkę!
O, jestem.
A to zrobię bardziej mądrą metodą.
No oddaj mi łódkę.
No dobra, <laughs> łódkę ci oddam. E, teraz ja się, ja jeszcze się podbuduję trochę wyżej tutaj w to miejsce. Hmm.
Ty, działa, nie, zaci- nie mogę niszczyć bloki normalnie.
No wiem, bo to trzeba uważać z tą łódką, bo czasami jest błąd z łódką, a czasami nie. Okej, tutaj o, musimy zrobić sobie taką, takie coś. I, i tak będzie można wyjść stąd. Okej, i teraz, czy znajdziemy to miasto Endu? Tu mamy te... Dobra, i jakie były koordynaty? osiemset dwadzieścia trzy, sześćdziesiąt na sześćdziesiąt to jest sześćdziesiąt. Damy jeden, jak będzie się jakieś na tak. Yy, pięćset osiemdziesiąt. Kopiuj. I tu jest kopiuj. Jeszcze sobie tutaj je, o.
Ej. No czemu one mi pereł nie dają?
Ja jeszcze sobie zapiszę gdzieś na kartce. Czyli mamy już koordynaty zapisane. Czy jeszcze sprawdzę, czy są, czy są zgodne.
Chcesz pełrę?
Ja mam ich dużo. Ok. I teraz musimy szukać tego ich miasta.
Mam dwie.
Gdzie o
Zabiłam cztery endermany, dostałam dwie perły.
miasta zaginionej cywilizacji, która stała się potem Endermanami. Yy,
Bardzo śmieszne.
ta struktura na konsoli chyba była łatwiejsza do znalezienia. Okej, jest, znaleźliśmy to e, miejsce już w końcu. E, i... Dobra, ty zabijaj shulkery, bo mi się nie...
Idę na górę tego czegoś.
Dobra, dobra. Trosz...
O, zabiłam. Będziemy mieć shulker boxy.
No i, i po to przyszliśmy.
Jezu, parkour.
To jest, to jest druga rzecz, po którą przyszliśmy. To jest bardzo ważne. Serio? Idziesz ten parkour? To ty zabijaj shulkery, ja pójdę po elytrę.
Ej, Rafał, pomożesz? No, dzięki.
Okej, dobra. Jestem, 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 jestem.
A podejdziesz tutaj, weźmiesz tą ender skrzynkę, proszę.
Nie, nie, nie mogę, bo ja teraz walczę z shulkerami.
Mam dwa siodła, będziemy mogli konia sobie zrobić. Czy ty masz już konia? Ja nie mam. Takie te fajne świecące patyki wezmę, one są fajne.
Dobra.
O, spadło.
Ja zszedłem w dół.
Bo tu widzę parkour jest kolejny do zrobienia, no to sobie wyjdziemy.
Dobra, mam, mam skrzynkę.
Opa.
O ja cię, ale mam... Klątwa znikania, super. Ochrona cztery, okej, diaksy są. Mamy jakiś kilof na wydajność...
Ja, ja dostałam...
Wydajność pięć, ej! Wydajność pięć, dobra, ja, ja, ja wezmę ten kilof, niezniszczalność.
Ja mam mieczek z faje, ja mam zaklęty ogień dwa i naprawę mieczek znalazłam.
Uuu, bardzo ciekawe rzeczy tutaj są. Tu jeszcze ender skrzynkę sobie, sobie dam.
Nie! Głupi! A dobra, pomożesz mi wlecieć na górę.
Ty durniu jeden.
Damy sobie te rzeczy wszystkie do skrzynki ładnie. Zaraz ją wykopiemy. Tam zbieraj ważne rzeczy, a ja mam elytrę. Rozwij skrzydła! Jej! Zdobyliśmy elytrę, i... ale nie mamy fajer... O cholera, zapomniałem fajerwerków. No dobra, to wrócimy zaraz sobie i zdobędziemy.
Rafał, tu są sztandary, mogę je wziąć?
Oczywiście, możesz.
No dobra, nie... A dobra, będzie od...
Okej.
będzie...
Głowa smoka.
Wezmę sobie sztandary, postawię sobie obok mojego tego. Obok tego, który ci zarąbałem.
I jest, mam, mamy też głowę smoka, mamy wszystko, co trzeba. Mamy, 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 mamy. Teraz jeszcze musimy tam pójść do tego, do tego miasta Endu, dlatego, że jest ono bardzo ciekawe i na pewno tam kryją się też jakieś sekrety. Elytra, Shulker Box.
B- Musisz zebrać Ender skrzynkę. Ja te banery próbuję zebrać, nie mogę.
Okej. Dobra, następnym razem. Dobra, my będziemy już wracać i kończyć. Tak myślę.
A co z moją elytrą?
No to następnym razem pójdziemy do, po twoją elytrę. A ja teraz... Ej, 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 ej! No durny shulker, no. No więc, my już będziemy sobie kończyć. Elytra, jeszcze Ance elytrę też za jakiś czas weźmiemy. I będzie dobrze. A teraz wypróbujmy ją. Uuuu, <laughs> ja lecę! Okej, Anka. Chodź do mnie zaraz, ja na ciebie tutaj poczekam. I tak będziemy już kończyć. Do widzenia. Cześć i pa.